Zacznę od wielkiej podobizny Adama Kownackiego. Adam, po raz drugi główna walka wieczoru. Wielu kolegów pytało mi się, co to dla ciebie oznacza. Ja mówię, przede wszystkim normalna telewizja, możliwość zobaczenia w Stanach ciebie. Jak dla ciebie jest to sprawa ważna?
Strasznie, tak? Mimo że to jest walka o tytuł, traktuję ją jak tak, bo jednak zobaczy mnie milion ludzi i trzeba dobrze się pokazać.
Mówimy o tym pokazywaniu się, ale pozwolę sobie wrócić, mamy troszeczkę więcej czasu. Dziękujemy P B C za to, że, że się zgodzili. Tobie oczywiście, że, że mamy czas. Cofnijmy się powiedzmy do roku dwa tysiące szesnastego, do twoich planów. Rozmawiałeś, zastanawiałeś się, traktujemy ten boks maksymalnie na serio. Co było takim przełomowym momentem, który pozwolił ci być, gdzie jesteś dzisiaj?
Myślę, że walka z Charles Ellis, tak? Przed tą walką, mimo że gala była na main event, dostałem telefon od Haymona i mi powiedział, chcę cię podpisać. A powiedziałem, słuchajcie, mam teraz ważną walkę w A C, w Atlantic City, jest to inny promotor, wygram tę walkę, zadzwonię do was z powrotem, nie, no to do widzenia, tak? I ta walka akurat, akurat było chyba trzy tygodnie z moim teraz trenerem, Kit, Kit, Kit Szybu. No i ta walka grała w piątej rundzie, więc y, później dzwoniłem do, do Haymona, podpisałem z nim kontrakt i wiedziałem, że, że to był do, dobry ruch.
Następnym ruchem w tej, w tej drodze do miejsca, gdzie jesteś teraz, był menedżer Keith Connolly. Stare powiedzenie w boksie, pięściarz jest tak dobry, jak mocno bije i jakiego ma menadżera. Jak to bardzo się sprawdza z twojego punktu widzenia?
Strasznie, myślę, że w, na pewno moje życie się zmieniło, jak podpisałem kontrakt y, y, z Kitem, tak? Szczególnie pod względem y, bycia na wielkiej, wielkiej telewizji i na walkę wieczoru, więc y, robię naprawdę wspaniałą robotę i, i się za to naprawdę cieszę.
Wszyscy zwracają uwagę, znaczy mnie już nauczyłeś, żebym cię tego nie pytał, natomiast kibice już tu przesyłają mi idealna waga sto trzynaście, nie wiem, sto dwanaście, sto jedenaście, tak jakby dla takiego byka jak ty cokolwiek to, e, jaką, jaką to, jakąś robiło różnicę. Co robi różnicę w twoich walkach?
To nie będzie sto trzynaście na pewno.
Waga czy...
<laughs> To jest trochę chyba zbyt stare wiadomości. Będzie chyba dwieście sześćdziesiąt, może trochę więcej, ale czuję się naprawdę świetnie. Ostatnio, jak mówiłem, trochę się odwodniłem przed, przed ważeniem, że była taka walka dwieście sześćdziesiąt pięć, starałem się, żeby było, żeby właśnie słuchać tych kibiców, ale teraz jem normalnie, trzymam tę dietę, no się naprawdę
No właśnie, pokazujemy Adama bez ściągania. <laughs>
brzucha, to pchałem teraz nawet. Jest naprawdę, no, czuję się dobrze i, i był dobry, ciężki obóz, więc waga jest naprawdę dobra, czuję się dobrze, wygodnie, sprawałem mnóstwo rund, więc yy, nie mogę się poczekać tego wszystkiego, pokazać wszystko w sobotę.
Ostatnia walka z Chrisem Arreolem, z Arreolą z jednej strony rekordy CompuBoxu, liczba zadanych ciosów, liczba prowadzonych ciosów. Natomiast ta negatywna to jest strona tego, tego rekordu była liczba przyjętych również ciosów. Czy, czy braliście to pod uwagę? <laughs> No musiałem powiedzieć, Adam, czy braliście to pod uwagę, przygotowując się na, na Heleniusa?
Jedyna sprawa, co takie miałem obowiązki, to tak, czy jak martwiłem się, to jest będzie, czy jak będą pierwsze sparingi, tak, i z kim, ale jednak nie było żadnych problemów, przyjąłem ciosy, <laughs> jak zawsze przyjmuję, <laughs> i jak zostanę czysto, więc się nie martwiłem o to, więc naprawdę dobrze się czuję, nie miałem żadnych objawów czy coś, głowa mnie nie boli, więc nie martwię się.
No właśnie, jak, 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 to, jak, jak fizycznie ostatni tydzień minął, jeśli chodzi o przygotowania? Wiem, że ostatni trening miałeś chyba w sobotę, wiem, że sparowałeś również z Big Baby Millerem.
Tak, tak, no z sześć rund, z nim sparowałem akurat wtorek i czwartek. W sobotę zrobiłem z Damianem Knybo, co walczy w piątek, więc no ostatni tydzień tak, i też miałem jakby tarczę w poniedziałek i wtorek i teraz jakby no media, tak, dużo gadania, teraz trenuję szczękę.
Ale lubisz, dowiedziałem się, że, <laughs> dowiedziałem się, że lubisz. Nie wiem, który to wywiad, podejrzewam, że piętnasty, także staliśmy grzecznie w kolejce. Um, twój przeciwnik Robert Helenius powtarza to, to samo cały czas, że trenowaliśmy pod kątem wykorzystania błędów Kownackiego w obronie. Wiesz, co miał na myśli?
Nie. No, zawsze je mam, więc, ale też idę do przodu, więc no zobaczymy, co, co pokażę, tak, naprawdę jestem, więc cieszę się, że powiedział, że jest zdrowy, że nie ma żadnych kontuzji i że nie będzie miał wymówki po walce, tak, i to mnie cieszy.
No właśnie, bo takie informacje, które ja dostawałem z, z jego obozu, że rzeczywiście zainwestowano w niego, słyszałem sumę pięćdziesiąt tysięcy dolarów wydaną na, na treningi. Doskonale się orientuję, że w tym biznesie nikt pieniędzy, że tak powiem, nie wyrzuca, jeśli nie wierzy w wygraną. Dzisiaj na konferencji prasowej rozmawiamy zaraz, też sprawiał wrażenie człowieka, który no, no nie przyjechał wziąć pieniędzy.
No nie, oczywiście, ale też był w ringu w każdym, tak, z każdym, z każdym walczył, tak, czy to był Dillian Whyte, czy Chisora, czy właśnie to naprawdę był w, w ringu i sparował z każdym, tak, więc nie jest w tym nowy. Ale no też były przeciwnik Jałkiladze, było zainwestowane w tego też mnóstwo pieniędzy, <laughs> więc też wiem, jak to się skończyło, więc
Czy na walce będzie twój syn?
syn nie będzie, będzie w hotelu, czekał obok, więc po walce i pierwsza rzecz, zrobię konferencję prasową i uciekam do niego.
Słyszałem, że przylatuje mocna grupa z Los Angeles, e, e, Marcin Gortat z Chicago, Andrzej Fonfara. Czy ty masz czas na takie rozmowy, z, nie wiem, es em esowe, czy w ogóle pogadać, kiedy jest te sześćdziesiąt, siedemdziesiąt dwie godziny do walki?
Nie, ciężko jest, ale też piszemy sobie i też jest fajnie, że jesteśmy Polonią, tak się wspieramy razem, trzymamy sobie kciuki, kibicujemy sobie i to jest fajnie, tak? Nas Polaków na świecie aż tak dużo nie ma, jesteśmy takim malutkim krajem w środku Europy i fajnie, że się łączymy razem i siebie wspieramy nawzajem.
Barclays Center, dziesiąta walka, o ile się nie mylę, Adam Kownacki, czy dziewiąta w tej chwili twoja?
Dziewięć było, dziesiąte jest w sobotę.
Czyli to, czyli to jest dzie-, dzie-, dziesiąta walka, ja nie będę cię namawiał, bo wiem, żebyś chciał, natomiast jaką jubileuszową walkę przewidujesz stoczyć w Polsce?
U, chciał, oczywiście, no marzenie, tak?
Chciałbyś?
Zobaczymy, no zobaczymy, co pokaże czas, tak? Na razie muszę skupić na sobocie, ale po prostu chciałem zobaczyć, tak? To jest moje marzenie, kurde, i mam nadzieję, że kiedyś się uda to zrobić.
Dwa ostatnie pytania dotyczące twojego, twojego rywala Roberta Heleniusa. Wszyscy dookoła mówią to samo, co on. Taktyka na tą walkę jest jedna. Jeśli uda ci się przejść jego lewy prosty, on nie jest Tysonem Fury, nie umie walczyć w półdystansie, ty jesteś doskonały w półdystansie. Jeśli nie, to może być długa noc dla Adama Kownackiego.
No ale presja też w najgorszym przypadku myślę, że sześć siedem rund i będę w stanie jego, jego przełamać, tak?
Właśnie miałem się zapytać, jakie jest twoje prediction, jakie są przewidywania sześć siedem rund, to podobnie jak moje.
W najgorszym przypadku, nie? Mam nadzieję, że to będzie troszkę szybciej. Ale nie, no też wiem, że Robert jest dobrze przygotowany i, i nie lubię tak mówić, ale jednak nie wiem, czuję naprawdę, czuję się silnie dobrze i, i mam nadzieję, że to zobaczymy w sobotę.
Prośba od wszystkich fanów, którzy będą oglądali cię w telewizji Polsat, co mają kibicować, co mają krzyczeć, kiedy będą oglądać ciebie na, na antenie Polsatu za pośrednictwem telewizji. Jest jakiś specjalny okrzyk, który krzyczą twoi kibice na sali?
Nie, jest Adam, Babyface, jest dużo, dużo jest to.
Czyli...
Hymn jest śpiewany, więc to też mnie naprawdę rusza i jest fajnie. A co do tego, no też po mnie będzie walczyła Joanna Jędrzejczyk, więc też za nią musimy trzymać kciuki, tak?
No, aha, to dlatego chcesz tak szybko skończyć, bo ona ma walczyć po tobie.
No dokładnie, też będzie na Polsacie, więc yy, będzie fajna noc na Polsacie.
Dziękuję bardzo. Adam Kownacki.
Dziękuję.